W tym odcinku będziemy sobie grali Fortnite'a. Jest teraz jakaś 9:24, więc ja mam na szczęście ferie. I napiszcie teraz na tym, na czacie, na live'ie, czy u was pada śnieg, bo u mnie sypie śnieg. Tak jak po tytule widzieliście, mamy wyniki konkursu. Więc teraz wchodzę na moją sprawdzarkę i wam najpierw powiem wyniki. Kto wygrał i zobaczymy, kto wygrał i będzie fajnie, bo siema Skwara, u mnie nie ma śniegu, no. U mnie tak sypie, że szkoda, że wam tej sprawdzarki nie mogę pokazać. Ale czekajcie, muszę wejść na sprawdzarkę. Przepraszam, że to tak długo trwa, ale wchodzę na sprawdzarkę z odcinku. Wszedł. No i wygrał Adam Mirek. Dobra, teraz go muszę sprawdzić. Adama Mirka dodawałem chyba, więc go mam. Teraz sobie wejdę na telefonie na ten odcinek i zobaczę, który to. Skończyłem, mogę wygrać, please, tak chcę, nie mam skinów, bo gram od tygodnia. No to kolego ci się przyfarciło i teraz będziesz miał skina. Możesz sobie wybrać. Tylko dzisiaj na ratowaniu tam dostanę spokojnie, żeby nie było 400 fałdolców, więc spokojnie, żeby nie było. Wczoraj sobie po prostu kupiłem to, czekolamę, a dzisiaj na ratowanie w ogóle nie wchodziłem, więc dlatego mam mniej fałdolców. Szkoda, że nie ja. No szkoda, no. Niestety, ja to nie ja decyduję, no. Czyli tak, dzisiaj będziesz mógł wygrać ze sklepu Fajny skin, zakochankę, X. Nawet jeśli chcesz, to to nie musi być skin, ale wiesz, to ty decydujesz. Wiem, że ty chciałeś skina, więc chyba będziesz chciał skina. Lecimy najpierw z solóweczką, bo ja mam ferie teraz, a nie wiem, czy moi koledzy będą mieli ferie, którymi tak gram dużo. Czy mają ferie? Ja mam ogólnie, więc Mi tak sypie ten śnieg, że u mnie to nie wiem, czy w całej Warszawie, ale w moim mieście padał śnieg w tym roku jakieś 2 razy. Więc nie wiem. Dobra. Zaczynamy zaraz. Będzie fajnie. Ja tą czekolamę chciałem koledze wysłać, ale wysyła się trójkątem, a ja zamiast trójkąta kliknąłem kwadrat. Geniusz. Geniusz ja. Pompy nie mogę wziąć. Gdzieś se polecę tak, żeby nie było za dużo typków, więc na skaliste. Wiem, znacie mnie. Ja lecę prawie zawsze na pierwszą miejscówkę, ale na razie wolę lecieć na jakąś spokojniejszą miejscówkę. Bo zawsze jak lecę na te, wiecie, na przykład, bo zawsze prawie lecę na pierwszą miejscówkę. Zawsze leżę jako pierwszy, więc to ja będę czytał czat, by the way. O jest. Bo Minecraft na kanale i ty. Siema Piotrek. Nie wiem, czy skwara będę miał fałdolce. Ej, byku, grałem na survivalu i wczoraj jak grałem, to VIP zginął. I mam jego itemy XD. Ja będę se czat czytał. No, wczoraj to byłem na parku trampolin. Jak wróciłem, to tak się słabo czułem. Mnie brzuch bolał, wszystko. Byłem też wczoraj u fryzjera, no to właśnie przed fryzjerem to w ogóle do fryzjera mi się iść nie chciało. Nie, no i tak se. No bo dobra, to nie ma i tak znaczenia. Co pierwsze rozwalę, tylko najgorsze. Nie, no nie aż tak daleko. Spokojnie.
Coś mam z tym. Ostatnio mi się popsuł trochę pad. Patrzcie, jak na przykład chcę edytować. O. O, na przykład teraz. Nie chce mi się w ogóle to zresetować. Gałka mi się popsuła ostatnio. Mam pistolecik, to tylko ammo sobie wezmę. To musiał C4 kupić se pady. Ja już mam 4 pady. Po czym... Nie, powiedzmy, że 2, bo ten trzeci no niby działa. Dwa pady mam rozwalone. A ten jeszcze niedawno żył, ten pad. Ale wiecie, jak mi ciągle te pady wszystkie moje spadają. Aha. A jednak był to jakiś typek. Też mi się średnio kuca. Wiem, tam była duża skrzynia z ammo. Co to był za bot jakiś? Jej. Niby tam trochę damage, no duży damage mi zadał. Ale grał jak jakiś... Trafić mnie nie umiał. Wiecie co? Nie. Wezmę sobie niby tą... Wezmę sobie tą M-kę zaraz. Przyda mi się. A, dobra, otworzę sobie to. Może jakiś kevlar pójdzie? Nie. Apteczki na razie mi się nie opłaca. Wiem, muszę iść do strefy. Zaraz muszę iść. Wypadło coś z tego? Czy tylko ammo? Nie, tylko ammo. Bo czasami wypadł jakiś kewik malutki czy coś. Ale teraz kewik nie chciał polecieć.
O! No i Kevin został po prostu i czekał na mnie. Na razie biorę apteczkę, bo i tak pewnie mnie burza trochę. Burza mi trochę zada, więc nie wiem, czy się opłaca ją teraz. Nie, może nie. Nie na pewno. Od razu mówię, że może mi zada, ale nie na pewno. Jeszcze będę chyba przechodził tędy, a tu jest ten bus z Kevem. Tak jest. Nie rozwalili go. No to fajnie. Nie rozwalił. Nie wiem, tamten typek jakiś za dobry strasznie nie był. Myślałem, że jak on mi tyle damage'u najpierw zadał, to no już mogę umrzeć, nie? Na sam początek. Miał też dużo matsów. To można przyznać. Dobra. No, teraz mi się słabo kuca przez tą gałkę. Ja gałką kucam. Se pójdę tu, rozwalę. Strach na wróble. Myślałem, że to jest typek. Ojej, tu są te skrzynki. Ale boję się, że... I tak, dobra, wchodzę tam. A, nie ma ich, dobra. No to nie. No to nie. O nie, ale tam był lepszy PM. Dobra, i tak se znajdę dużo rzeczy lepszych. No, tak myślałem, że mi chociaż troszeczkę zada. Ale nie muszę popchnąć apteczki, bo znam tą miejscówę i tu jest ten ognisko, o ile nie zużyli. Tak. Dobra, strefka kolejna jest blisko. Gdzie moja? Piotr.
Dobra, ta skrzynia była otwarta. Czekajcie. Ojej, co ja zrobiłem? Myślałem, że mi nie zadasz tylu. Czekajcie, przełożę sobie gdzieś na razie telefon. Nie, na razie wyłączę telefon, więc pamiętajcie, czatu nie będę czytał. Nie mam jak. Bo mi trochę zasłaniał ekran. Bo ja na telewizorze sobie dam. Ten telefon mi się opiera. O, już sobie widzę typka, który mnie też widzi. Wow! Nogi powinienem dostać, ale dzięki Epic. Eju. Nie, teraz to już tak nie robię, że o tak i tak, bo mam gałkę zepsutą. Więc może się coś stać i co będzie? Czekajcie. Ile tutaj ich? Się zacznę turtlować. Albo nie turtlować, po prostu tam jest typek, co skacze. Tu jest typek, który ma okienko w moją stronę. Tam jest typek, tam do mnie strzela, tak, widzimy go. I tam są typki. Pozdrawiam. I tam gdzieś typ. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkich. Nie chcę dostać snajpę w head. Bym sobie na tego tutaj typka poszedł. O, ej. Chyba w burzy zginie.
Ma strasznego lowa, koleś. Dobra, wiedziałem. On już nie miał szans. O nie, ale mam... Patrzcie, ile mam matsów. Ryzykujemy? Ryzykujemy. On też prawie matsów nie miał, no to... Po co ryzykować? Nie wiem, po co to robię, ale dobra już. Zawsze chociaż tam... Wiem, mógłbym mieć mniej HP, ale dobra, no. Znając mnie. Jak coś, to na razie czatu nie czytam, by the way. Trochę se matsów muszę pozbierać. No, tam jest jakiś fight. Wolę tych drzew. Może i są małe, ale tak aż do końca nie rozwalać. Dobra, to małe to mogę. Pójdę sobie do strefki. Spróbuję tam pozbierać więcej matsów. Tu może w tym krzaku być typek. Może se polować na nas. Oby nie, oby nie. Rozwalę ten kamyk, ale nie do końca. Jezu. Wiecie, co ja zrobiłem w realu? Prawie zeskoczyłem z swojego miejsca. Czyli z krzesła. Jej, tu się skampię. Nie wiem, Marcel, po co będziesz kampił, ale powiem wam tak, przeczytam sobie szybko czat. Ja o 13 będę, kiedy wyniki? Już były wyniki. Adam Mirek wygrał.
A tam Mirek się do mnie zgłosi i dzisiaj tylko muszę z ratowania odebrać 400 fałdolców. Trochę się przemieszczę. Niby muszę pójść do tej strefy, która nie jest tak blisko. Muszę na plecy uważać. Stamtąd każdy może walić. Dobra, skampię się tu. Nie wiem, nie powinienem kampić, ale... Dobra, mam takiego malutkiego kumpla. Tak gdzieś się biją. Uff, ja zmęczony. Najgorsze to te... Nie, idę pozbierać mac. To mnie tylko teraz wkurzy. Że maców już nie mam, a jak ostatni typek będzie miał dużo maców, bo to jest powiedziane nawet, że powinien mieć. <gasps> Niechcący walnąłem słaby punkt. Dobra, te małe drzewa mogę całe ścinać. I teraz nie słaby punkt, dobra. Dobra, jeszcze mało typków zostało. Więc spoko. Dwóch, tak. Oni się pewnie w tych domkach kampią. Nie ma takiej opcji, że nie. Dobra, mam strefę. Teraz z cegły się będę budował. Wolę z cegły, żeby drewna nie marnować. No i są gdzieś tam w domku. Tak. Biją się. Ja to sobie wykorzystam.
Chcę tego RPGowicza zabić. Nie wkurza. No bo potem jak będą chcieli pójść do strefy, bo wiem, że będą chcieli, to jakoś to sobie wykorzystam, dobra. Już się nie muszę bać pleców. Widzieliście to? A to jest ostatni typek. Dobra, wolę tak nie sprayować go. Plecy nie, nie boję się. Ale tamten typek zrobił coś najlepszego. To był mistrz świata. O Jezu, ładne ma edycję. Ile go walnąłem w ogóle? Ale też Dynamo. No nie. Ale nie słabo grał. To można przyznać mu. No. Nie słabo grał. A po drugie, ja rozgrzany nie jestem, więc w ogóle. Wam powiem tak, w ogóle. Nawet... Ojeju. Niby trochę szkoda, ale dobra. Było dobrze. Bo nie było słabo. Wiecie, jakbym się też nie stresował, to może by to mi więcej dało. Bez stresu grać. Dobra. Gramy jeszcze jedną gierę. Dobra, to teraz robię live'a kolejnego. A to będzie odcinek. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jakby tak jeszcze bym mógł wygrać, ale nie wiem, dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie suba i łapeczkę. Teraz kończę. Mieliście... Nie, do jakiegoś typka nie chcę.
Mieliście wszystko. Powiedziałem wam wszystko o tym, o konkursie. Zagrałem sobie gierkę solo, drugie miejsce. No, więc myślę, że wam się podobał ten film. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka czy odcinku. Teraz kończę. Cześć.